Witajcie po raz kolejny na moim kanale, ja Was witam serdecznie i szybko przenosimy się do filmu, a dzisiaj porozmawiamy o wodzie. Japoński badacz, naukowiec i pisarz Masaru Emoto zrobił taki eksperyment. Umieścił w kilku naczyniach wodę i do każdej z tej wody mówił w inny sposób, czyli do niektórych probówek mówił takie pozytywne słowa, kocham Cię, doceniam Cię. Do innych mówił takie słowa pełne nienawiści, niezadowolenia, czyli nienawidzę Cię, jesteś beznadziejny. No i po zamrożeniu tej wody struktura poszczególnych probówek, poszczególnych pojemników z wodą różniła się od siebie. Okazało się, że te, do których mówiono w taki pozytywny sposób, miały przepiękne wzory, natomiast ta woda, do której mówiono w taki nienawistny sposób, bardzo negatywnymi emocjami, ta struktura była bardzo chaotyczna, nieregularna, można by powiedzieć brzydka. No i teraz co to w zasadzie oznacza, że woda zmienia strukturę pod wpływem naszych słów, naszych emocji, naszych wibracji. A mówi to bardzo dużo, bo jak wiecie, większość naszego ciała składa się z wody. A to, jaką strukturę ma nasze ciało, ma kluczowe znaczenie dla naszego zdrowia. Więc teraz, jeżeli chcemy przeprogramować siebie, całe swoje ciało, całego siebie, to tak naprawdę możemy to zrobić za pomocą wody. Czyli widzicie, tak to dużo wyjaśnia, jeżeli chodzi o powstawanie chorób, czyli jeżeli mówisz do siebie z nienawiścią, jeżeli ogólnie mówisz dużo negatywnych słów, to łatwiej Ci będzie zachorować, bo ta struktura Twojego ciała jest w jakiś sposób zaburzona, chaotyczna, nienaturalna. Natomiast jeżeli mówisz do siebie dobrze, no to struktura Twojego ciała będzie piękna, harmonijna i tak dalej. No i teraz, jak możemy to wykorzystać w takim naszym codziennym życiu? Oprócz oczywiście mówienia do siebie po prostu w taki pozytywny sposób, możemy też strukturyzować wodę, którą pijemy. Ja o tym kiedyś wspominałam na moim Facebooku na live z jakiś rok, półtorej roku temu i pokazywałam na żywo, jak zrobić takie strukturyzowanie wody. Jeżeli chcecie, to nagram taki materiał, natomiast pokrótce Wam powiem, czyli jeżeli macie wodę, najlepiej w szklanym naczyniu, po prostu mówicie do tej wody. Mówicie do tej wody tak długo, aż poczujecie, że faktycznie te emocje, te wasze wibracje na tą wodę, wibracje tych waszych słów przepłynęły na tą wodę i wtedy taką wodę pijecie z taką intencją właśnie, że ta struktura się zmienia, bo przyjmując wodę o tej strukturze, ta woda, która już jest w nas, w naszym organizmie, też będzie przejmować strukturę tej wody, którą w siebie wlewamy. Ogólnie z punktu widzenia energetycznego, no jest to ogromnie ważna rzecz. Wiedząc, że Można zmienić strukturę wody tylko za pomocą naszych słów, za pomocą naszych emocji, a woda tak naprawdę jest wszędzie, we wszystkim, no i przede wszystkim w naszym ciele. Jest to ogromnie potężne narzędzie do pracy nad swoją energetyką, nad swoim ciałem, nad swoim umysłem, tak naprawdę nad wszystkim. Bo jeżeli jesteśmy w stanie swoimi intencjami, swoimi słowami, swoimi emocjami kształtować i zmieniać i modyfikować strukturę wody, to bardzo otwiera to oczy na to, jak faktycznie to, co my mówimy, w jaki sposób, jak się zachowujemy, jakie emocje czujemy, jak to faktycznie przekłada się na naszą realną rzeczywistość. To było na tyle. Krótki filmik, chciałam Wam tylko rzucić po prostu informacją o tym, że taki eksperyment był i bardzo Was zachęcam zagłębić się też w inne eksperymenty Masaru Emoto, bo robił też bardzo super eksperyment na ryżu. Także polecam, jeżeli Was to interesuje, po prostu wpiszcie w Google, czy tam w inną wyszukiwarkę, jakiej używacie, Masaru Emoto i poczytajcie sobie, bo naprawdę jest tego cała masa. Są w ogóle zdjęcia właśnie tej wody i struktur. To by było na tyle. Dziękuję, że tu jesteście. Widzimy się w następnym materiale. Jesteś i to wystarczy. No i pa!